A co ty?
Jo, siemano widzowie, to ja, Zosia. Dzisiaj nagrywamy z Krzycholem.
Siema!
Słuchaj, przyszły.
Robimy miasto, tak?
Tak.
To ja robię drogi, a ty...
Wpadajcie na Krzysiaka, na Krzyś Plus. Chyba.
Tak. Krzyś Plus.
Krzychol Plus.
Krzyś Plus, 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 plus.
Poczekaj, już robię bramę.
Bramę? Okej. A ja zrobię swój wyjątkowy domek.
A mogę z tobą mieszkać?
Jak nie?
A wszyscy mają króla. To już ci daję, hop.
Minecraft pobieraj no.
Proszę, Krzychu, masz króla.
Dzięki. Nie, tylko Igor i Adam nie mają. I Marek.
Tak.
Bo oni będą rozpierdzielać wszystko.
Albo na mi łapkę. Jak będą coś złego robić, prawda?
Mhm.
Prosta sprawa będzie. A wiesz, że Adamowice już nie żyją.
Tak?
Adamowice już nie żyją.
To dobrze. Nie?
Mhm.
Adamowice umarły?
No, bo oni wysadzili.
Czyli tylko my na razie mamy serwa.
Mhm, tak. I Wojan. I Pan. I Kat. Tylko oni. I my. A powiedziałaś na swoim nagraniu suba i lajka?
Chyba nie. Ale to co? Strzelcie. A!
Tak, zostawcie suba i lajka.
Jak oglądacie Zosię, to wpadnijcie do mnie na kanał. Proszę was.
I strzelcie mu tam subka i lajka. Co ty budujesz?
Pod nowym filmie drogę.
A to będzie po niej jeździć?
Łódka.
On by mnie nie dołączył, bo jest ładka. Prawda?
Mi się drogi na razie nie chce robić.
O, już.
Więc zaraz zrobię swój domek.
A mogę z tobą mieszkać? Tu jest brama, Krzychol. Dotąd, co jest brama, można budować. Zobacz.
Okej.
Jak na przykład ktoś zbuduje tu, to kasuje.
Ja buduję tutaj już domek.
Tu to, ale to jest przed tym. Musi być za tym.
Ale co za tym?
Domeki.
Domki za tym?
Mhm.
Okej. To ty buduj tam, a to poczekaj, weź to, to i to. Prestiżowy dom.
Ja?
Tak. Bo będziesz ze mną mieszkać.
Ja nie lubię.
Blok, dobra, to ja buduję, a ty buduj ten, pasy, okej?
Jakie pasy?
No pasy, drogę.
No to ci pomogę, bo już.
Nie no, zrób ten drogę. Please. No Zosia. Drogę zrób. Ten, podłoga z... Nie. Podłoga z diaksów.
No.
I potem idziemy po kolei. Jedno piętro z netherite'u, a drugie piętro z diaksów. Ok?
Ale
Znaczy z emeraldów, ok?
już zaczynam robić podłogę.
To dobrze.
Tu dookoła najpierw zobacz. Ale ja tu się nie da wsadzić.
No. Plusik.
Więc góry do mnie wysadzą. Ale ja
Da się wysadzić chyba netherite.
nie, pokażę.
Nawet kryształem endu?
Zobaczę, czy ktoś tam.
Kryształ tylko na bedrocku można postawić.
No wiem.
Nie będzie jakoś super duży,
A później naprawię tą dziurę.
ale będzie wysoki.
Domek, okej.
Będzie miał 4 piętra, ok?
A z czego jeszcze?
Co?
Z czego jeszcze, jak będzie miał 3?
4? Zobacz. Jedna ściana z netherite'u, druga z tego. Netherite z tego i koniec.
Okej.
Na zmianę. Pomóż mi.
Chwilka. Oj.
Nie, co ja robię? Z netherite'u buduję. Może jakieś cięcie?
Tak.
Bo trochę to może potrwać.
No, pa. Zostawcie subka i lajka. No, już jesteśmy, widzowie. Kończę podłogę. Za 3, 2, 1. O nie. <laughs> Krzywo nie stukaj tak ten telefon. Teraz kolejne piętro z tego.
No. Ale poczekaj, najpierw słuch.
<coughs> I oświęt.
No. Włącz dzień.
Ale masz króla.
A.
Potem ma każdy krój oprócz Adama i Koja. I Majka. I ten na M. To co gada do wiem.
No widzę.
Ale tylko znajomy tam są, wiesz. I tylko dla koleżanek i kolegów, pamiętaj. Więc oni tam nie mogą bić.
Jakby coś zniszczyli, łapka.
Aha.
Ej, Zosia. Ja będę mądry w wojnę.
Dlaczego?
Jakby wywołali.
Ale oni nie mogą wywołać.
Nie mogą wywołać, ale ja nas uratuję.
Nie.
Wiesz jak?
Nie.
Komendą.
Nie.
Ukośnik kill.
Oni nie będą mieli wiesz czego.
No nie będą mieli króla, tylko król może wpisywać komendy.
Bo...
Tylko królowi działają.
A wiesz... Krzychol.
Co?
<clears throat> A może dał mi łapkę, czemu nie mogli się mieli?
Nie, będzie lepszy ukośnik kill, nie? I tu jeszcze nie ma zachowaj ekwipunku. Więc bierze się bedrocka, zabudowuje się, nie?
No.
Na survivalu, żeby nie mogli cię dotknąć. Ukośnik kill się wpisuje.
No.
Potem jak się poddadzą, to po prostu się...
Będziemy ich denerwować.
Nie, jak się poddadzą, to po prostu wsadzimy do takiego więzienia ich
Mają za karę.
i oni mają po prostu...
Ale będą wybory na prezydenta.
Kiedy?
Jakiego FBI?
Może ja będę.
Nie no, naj na mnie.
Co?
Naj na mnie.
No.
Ja dam na ciebie, tylko że nie umiem pisać. To mi napiszesz, ok? A wiesz, co Igor chciał zrobić? Czemu ta Nikos i Martyś?
No. Czekaj.
Nikos i Martyś dali swój numer telefonu, to by dołączyły na grupę naszą. Ale nie. Nie dałem. Co? No co? Co?
Jakby dołączyły,
No to co?
to bym ich zabił.
To będzie do łapka.
To bym ich zabił. Nikogo.
I Martysia?
Mhm. To byś mi nie dała łapki.
Nie.
<laughs> I tu się rozumiemy, tak?
O, zobacz. Na 4, na 3. To 4 wyżej idzie.
Pomóż mi. Pomóż mi.
Nie mogę, ja robię...
Z dobrego z bloku robię?
Nie, nie! Netherite!
A dlaczego? Nie ma tu prawie w ogóle tego.
To ostatnie piętro będzie z tego, okej?
Okej. I nikt do naszego domu nie może wejść, tylko my. O, zobacz. Zobacz, Krzycho, serce. I nikt do naszego domu nie może wejść, prawda?
Tak. To z netherite'u i kolejne, czyli ostatnie z diamentów.
I...
Odcięciowałaś?
Leci.
Widzowie, chojemy.
Ja bo już 10 minut to trwa, co?
To jest mało, noszę.
Wiem, a twój ile trwał?
18?
Serio?
16 jakoś.
A mój będzie trwał 20.
20?
No, do 21.
To jak skończymy dom.
<laughs> Tak, i jeszcze go musimy udekorować.
Akurat.
Musimy się pospieszyć, bo 11 minut.
No spokojnie.
O, siemka.
Skończono. Ja robię dach, a ty kolejne piętro.
Okej.
Z diamentów.
Na ile kratek to jest?
4.
Tu?
Nie, na 3. Musisz na 4.
Już? Tyle?
Tak.
Okej. Ty tak szybko budujesz?
<laughs> Profesjonalista.
Ja też.
Ty też.
Oni mówią, że nie.
Kto mówi, że nie?
I oni jadą.
O ty. O wy skurwi.
Nie mów mi tego, okej? No, ja nigdy nie zdążam za nimi.
Nie nadążasz?
Nie.
Napiszcie w komentarzu, czy jedliście pączki ekipy, bo my jeszcze nie.
Donaty.
No donaty. Donaty, donaty ekipy.
Tak, napiszcie. Mamy nie.
My jeszcze nie mieliśmy takiej okazji.
Nie. Wczoraj? Nie, przedwczoraj. Nie, w piątek. Tak?
No chyba tak.
Byliśmy w Biedronce z mamą.
Ale będą tu okna?
Mhm. A co tam bez okien?
To ty robisz.
Przesuń się.
Już kończę.
Na dole dziura przez ciebie.
Już nie ma.
Już.
Dach. Tutaj musi być najwięcej okien.
Na górze?
No właśnie tu, bo tu będzie sypialnia.
Ano. Ale w sypialni mają nas podglądać.
No mogą.
Niby, że ja się obijam? Nie obijam się. Napiszcie w komentarzu, czy ja się obijam. Jej.
Jest. Teraz tylko muszę wejść. I zrobić... Czekaj, zrobię nam drzwi na dole.
Nie, ja mam specjalne.
Na dole!
Ale specjalne mam.
Jakie? No, właśnie taki chciałem postawić.
Muszę znaleźć pod
No daj.
Ja postawię gdzie?
No tutaj, tu, gdzie ja jestem.
Tutaj? O tu. Tu, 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 tu. Hop.
A ja oświetlę, ty... Ja oświetlam, a... No co ty robisz? Ja oświetlam, a ty ten. Rób okna, ok? Dobra, Zosia? Dobrze?
Okej. Dużo roboty. Że szyby. O tak zrobię. Ładnie będzie.
No.
4 kratki. O jeden blok odstępów. O, zobacz, jedno takie okno malutkie. Fajne?
Czekaj, ja muszę jeszcze przejście do góry jakieś dać. Schody.
No schodki by się przydały.
Ancient debris, netherite, block. O jedno za.
Słuchaj, git wygląda. Tu będzie tak, Krzychu. Zobacz, tu będą takie okna. Ja tu widzieć, kto do nas idzie do drzwi. Poczekaj chwilę, muszę włączyć dzień.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę za to poświęcenie.
Już to mówiłam to 100 razy, 1000.
Za to poświęcenie nasze.
No właśnie. To już trwa 16 minut.
Musimy szybko.
No. Pomóż mi robić okno.
Dobra. I tu.
O nie, 17 minut!
Ile?
17!
3 minuty, mebluj.
Nie, bo ja robię okna.
To zrobimy okna i w kolejnym odcinku umeblujemy.
Umebluję. Pomóż mi robić okna.
Ja robię na górze.
Okna?
Ale z normalnych szkieł.
Nie!
Tak.
Nie, ja robię z taki.
To na dole z szyb, a tu z...
Ale też na samym dole szyby jest.
No. Na dole, tam na dole z szyb, a tutaj będzie...
A też je po środku, na tym piętrze.
No tak. Na drugim i pierwszym.
Cześć!
Drugie, pierwsze.
Jezu! A zaraz pokażę ci coś. O nie, 18 minut!
Ja już robię drugą ścianę okien.
No gdzie ja weszłam? Kurde bele.
Dobra, nieważne, że tak zrobiłem.
Zaraz 19 minut, a my za 3 minuty możemy kończyć.
Nie zdążymy umeblować.
Nie. W następnym odcinku. Jutro. Po szkole.
Albo to jeszcze. Wiadomo, kiedy będzie czas.
Nie wiadomo. No.
No nie wiadomo tego. Krzaki są OP, no bo wiadomo to, no bo nie wiadomo tego.
Nie, jeszcze nie.
Ile jeszcze?
2 minuty.
Ile?
2 minuty.
Ja już kończę. Pokaż. Minuta. Wiemy.
Nie, musimy 21 sekund. 21 minut.
20 minut mówiłaś.
Nie. 21 powiedziałam.
Mówiłaś 20.
Pomyliłam się.
Nie, Zosia, ja 20 minut nagrywam. Ja nie chcę mi się dodatkowej minuty. Co ty dodajesz? Buszka i koniec. Łóżka. Ja biorę sobie niebieskie.
Mi postaw te różowe.
Dobra.
A Krzychu, gdzie są te szajfy takie? Co...
Fajna sypialnia, duża. Szybko drewno, bo potrzebuję. Nie te gówno to jest.
Zobacz.
Poczekaj. Gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Postaw pochodnie, bo jest mało tutaj. Ja się pytam, gdzie? Gdzie to? To?
Za chwilę koniec czasu.
Dobra, jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Potrzebuję jeszcze jedno.
Dobra, przedłużymy o troszkę.
O minutę, dobra. Już przedłuż sobie o tą minutę. To mam.
Bo nie zdążymy.
Mam. To, cyk, cyk, nie patrz.
Ja postawiam nam firany. No wiesz jakie niebieskie, co jest.
Dobra, dobra, gdzie to, gdzie to, gdzie to, to jest, gdzie to, to, to. Cyk, kończę powoli. Cyk. Dobra.
Nie, mało sekund!
Tutaj jedno. Mogę to zniszczyć?
Możesz.
Bo i tak nie będzie widać. Cyk.
O nie, za dużo jest tego niebieskiego, nie?
I tutaj zniszczę. Bo tu będzie to.
21 sekund. Jeszcze chwilkę. Już Krzycho.
Nie pytajcie, co to było.
Aha. Już Krzychol.
Ja skończyłem.
Dwie takie, dwie takie. Zobacz, fajnie?
Mhm.
Kończymy ten odcinek na dzisiaj.
Pa!
Pa!